Witam serdecznie ze strony S N D Hunters. Dzisiaj zaprezentuję małą ściągę, jak zbudować czerwonego staffa. Do zbudowania czerwonego staffa będzie nam potrzebne aż partów cztery. Partem czwartym jest to czerwona płyta. Ja zademonstruję pierwsze party od jednego do trzy. Partem pierwszym jest to zabicie robota na rundzie siódmej, który nam się ujawnia. Po zabiciu tego robota, jak widzimy, pojawi nam się za chwileczkę part numer jeden.
Damn, Springs put up a hell of a fight with her.
Partem numer dwa jest to zestrzelenie samolotu. Podświetla nam się tak samo na kolor czerwony, jak kolor naszego staffa.
Damn it! Barely moving this mud.
Widzimy, ten part spada nam po zestrzeleniu samolotu. Spada nam w lokalizację, która nigdy się nie zmienia. Ta lokalizacja pozostaje w tym samym miejscu.
A fragment of a staff.
Partem numer trzy będzie to zdobycie generatora numer sześć. Po zdobyciu tego generatora ze skrzyni zobaczymy, jak wyłania nam się part numer trzy.
Fragment of a staff.
I partem numer cztery, tak jak powiedziałem, jest to e, płyta. Są to trzy lokalizacje.
I'm working on it, little girl.
Przy zaczęciu każdego meczu te lokalizacje lubią nam się mieszać. Pierwsza lokalizacja tej płyty jest to za czerwonym czołgiem przy boksach drewnianych. Lokalizacja numer dwa jest to w kościele u góry na ławeczkach. Trudno ją nie ominąć. I lokalizacja numer trzy jest to generator sześć na boksach przed wejściem. Po zdobyciu wszystkich partów udajemy się wejściem Fire do Crazy Place'u. Po kolejnego parta, jak usłyszy to zaraz w tekście, w którym e, mówi do nas głos, że jest to czymś więcej niż te pozostałe mniejsze party.
This component is just one part of something bigger.
Czyli tym czymś więcej, jak widzimy, podchodzimy do czerwonego posąga, jest to kryształ czerwony.
Object should not be left lying around.
Dodatkowy part. Po wzięciu tego kryształu udajemy się do Paka-Puncha na dół i budujemy naszego staffa koloru czerwonego.
I how powerful the staffs really are.
I przechodzimy do paka-punchowania staffa.
Are you really going to see this through? To the end? I want to get out of here so very badly.
Przy paka-punchowaniu pierwszego staffa yy, będzie to krok pierwszy, schodzimy do Crazy Place'u, Fire wejściem tak samo. Widzimy tutaj kratkę, a pod tą kratką płonie nam ogień. Musimy tutaj e, zaliczyć e, kilka killów zombiaków, żeby napełniły nam się pochodnie. Zabijamy do momentu, aż te pochodnie nam się napełnią i usłyszymy głos Samanty. Tutaj widzimy e, te pochodnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja puszczę ten filmik Państwu, żebyście sobie mogli oglądać, co się dzieje dokładnie przy napełnieniu wszystkich czterech pochodni.
Quickly! Cannot allow the generator to be overrun.
Our ammunition shortages are at an end.
I tak jak mówiłem, po napełnieniu czterech pochodni usłyszymy głos Samanty.
The ancients thought their riddles would never be solved. They were wrong. They were so wrong.
To znaczy, że ukończyliśmy krok pierwszy. Przechodzimy do kroku drugiego. W kroku drugim będzie na nas czekać tajemnicza zagadka. Znajduje się ona w kościele u góry. Ja tutaj przygotowałem dla Państwa y, małego screenshocika. Krok drugi, tajemnicze wzory. Te wzory znajdują się one u góry w kościele, na ścianie. Szczytujemy te numery, na których yy, wzór nam się świecił. Czyli przykładowo świeci nam się od prawej, od lewej strony wzór numer dwa, czyli to będzie numer pięć i tak sczytujemy tych numerów yy, trzy. Czwartym numerem jest to numer cztery. Numer cztery nie jest wypisany na ścianie. Schodzimy na dół. Czekają na nas tam pochodnie. Strzelamy w te pochodnie, które szczytaliśmy numery. Widzimy tutaj po lewej zaraz będzie yy, pochodnia numer cztery. Nie jest ona o, oznaczona liczbą cztery. Są to dwie kreski.
The outcome of our actions remains a mystery.
Przedostatni wzór i numer cztery.
When the gateway is open, the secrets of Agartha will be revealed.
Usłyszymy głos Samanty. To znaczy, że ukończyliśmy krok drugi przy pakapanczowaniu staffa koloru czerwonego.
You have come so far. Please keep going. The journey is near its end.
Przechodzimy do kroku trzeciego, a krokiem trzecim jest to ustawienie diamentów w tej samej linii, diamentów koloru czerwonego, dźwigniami. Jeżeli gracie w dwóch, trzech playerów, yy, zawsze kolega w tym czasie, gdy wy szczytujecie wzór, może po prostu podlecieć do paka puncha na dół i ustawić nam te kolory, żebyśmy się z tym nie bawili. W niczym nam to nie przeszkodzi.
Po ustawieniu tych kolorów w linii przełączymy sobie staff, y, z broni na staffa i uderzymy w orba.
No ammo, but hope remains.
Orb znajduje się pod pierścieniami. Tutaj zaraz zobaczymy. Przełączyłem na staffa. Jest orb koloru czerwonego. Zobaczymy, jak on nam odleci. Tutaj Samantha też powinna mówić. I przechodzimy do kroku czwartego. Krokiem czwartym jest to powrócenie do Crazy Place'u, odłożenie naszego staffa do posągu koloru czerwonego i nabijamy zombiaki do momentu, gdy w lewym górnym rogu wyświetli nam się okienko, że staff jest gotowy do wzięcia. To by było na tyle. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam na kolejne ściągi do staffów pozostałych.
Only I can save you.
Pozdrawiam.
You sound angry, Samantha. Are you not getting your own way? We must stay strong, focused. Ah, you got a little lucky with that one.
The elemental fire is yours to command. Finish what has begun. Free me from Agartha.